Cześć, witajcie, ja jestem M C D i w tym filmie pokażę wam, jak pobrać i zainstalować grę The Sims cztery. Ale najpierw wchodzimy w link podany w opisie do wymagań sprzętowych. Na tej stronie czekacie pięć sekund i klikacie, e, w to miejsce, na ten guziczek. E, tu pojawiają wam się minimalne wymagania sprzętowe, jakie musi spełniać wasz komputer, aby gra wam, e, chodziła. Sprawdzacie je i porównujecie ze swoimi. Jeżeli, e, wasz komputer spełnia, e, te wymogi, e, to przechodzimy dalej. Teraz wchodzimy w drugi link do torrentu. Tak samo czekamy te pięć sekund i przechodzimy dalej. Pobier-, pobieramy plik. Chyba nie muszę przypominać, że do tego, do pobierania będzie nam potrzebny program uTorrent. Jeżeli go nie macie, znajdziecie go tutaj. Także dam link w opisie. E, klikacie OK, zaczyna wam się pobierać. Gdy wam się pobierze, otwieracie, e, folder, gdzie zapisaliście. Powinniście mieć taki plik. E, teraz będzie nam potrzebny program Daemon Tools. Jeżeli go nie macie, także znajdziecie go, e, na moim chomiku. Montuje się obraz i uruchamiacie setup. Klikacie tak i zaczyna wam się instalacja. Klikacie dalej, dalej. Klikacie dalej, dalej i instaluj. Jeżeli wam się zainstaluje, robicie to, co ja teraz, czyli ściągamy kraka, wchodzimy w ostatni link. E, zapewne zauważycie, że na tym obrazie są te pliki, ale trzeba je ściągnąć stąd, e, bo tamte, e, nie działają. Znaczy w moim przypadku tak były, że nie działały. Jak pobraliśmy, powinniśmy mieć, e, taki zapakowany plik. Wypakowujemy go i mamy tu trzy pliki. Teraz wchodzimy w komputer.
I mamy tu coś takiego. Klikamy, żeby otworzyć. I tu mamy kraka. Z tego kraka bierzemy tylko ten plik. Przerzucacie do tego folderu, gdzie wypakowaliście. To usuwacie. I te, teraz te cztery pliki kopiujecie. I muszę znaleźć, gdzie ja to mam. Otwieracie lokalizację, gdzie zainstalowaliście Simsy. Musicie wejść w folder Game, potem Bin i tutaj wklejacie te pliki. Klikacie kopiuj i zamień i zamieniacie wszystkie pliki. Teraz gra powinna wam działać. Odpalacie ją tą ikonką i gra się uruchamia. To by było na tyle w tym filmie. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnych filmach.